Sprawa, którą chcę poruszyć, dotyczy nas wszystkich, ale przede wszystkim mieszkańców miejscowości Wierzchłowce. Z przykrością muszę podkreślić, że jako radny nie mogę pozostać obojętny na działania burmistrza, które bezpośrednio uderzają w dobro naszych obywateli, zwłaszcza mieszkańców wsi. Mam tutaj kilka pytań. Dlaczego burmistrz Sokółki bez żadnych konsultacji z mieszkańcami i radnymi zwrócił się do władz województwa o zmianę zadania w ramach pozyskanych środków z Funduszu Wsparcia Gmin i Powiatu? Przypomnę, że gmina Sokółka otrzymała wcześniej 500 tysięcy na rozbudowę drogi w miejscowości Wierzchłowce. Dziś mieszkańcy tej miejscowości mogą niestety zapomnieć o tych pieniądzach, ponieważ na wniosek burmistrza podczas Sejmiku Województwa Podlaskiego została dokonana zmiana zadania na przebudowę mostu w ciągu ulicy Marii Curie Skłodowskiej w Sokółce. Szanowni radni, czy Rada nie powinna mieć wpływu na takie decyzje? Czy burmistrz powinien jednoosobowo podejmować tak ważne decyzje? Ta sprawa nie była konsultowana ani z mieszkańcami, ani z radnymi. Co się stanie teraz z planowanym zadaniem? Czy ono zostanie zrealizowane? To jest kolejne pytanie. To nie jest tylko kwestia formalna, to kwestia uczciwości i odpowiedzialności, panie burmistrzu. Byłem wielokrotnie wraz z panem, panie Adamie, był też chyba pan Kowalczuk, była pani burmistrz, kiedy rozmawialiśmy z mieszkańcami nie raz, a wielokrotnie o tym, że ta droga będzie zrealizowana. Ta droga zwyczajnie się mieszkańcom należy. Przypomnę, że w 2017 roku został wykonany projekt drogi za kwotę 67 500 zł. Zostały pozyskane środki z tego Funduszu Wsparcia Gminy Powiatu w kwocie 500 tysięcy. Wszystko wskazywało, że idziemy w dobrym kierunku. Niestety decyzja burmistrza o zmianie zadania spowodowała, że z fazy realizacji przechodzimy do dalszych marzeń o dobrej drodze. Dlaczego? Mam nadzieję, że pan burmistrz odpowie. Dlaczego mieszkańcy wsi muszą zawsze być na szarym końcu? Myślę, że też burmistrz nam odpowie. Dla niektórych ta droga to zwykła inwestycja, ale dla mieszkańców tej wsi to taki tak naprawdę kręgosłup komunikacyjny, to połączenie, które umożliwia mieszkańcom Wierzchłowiec dostęp do szkół, do pracy, służby zdrowia i innych niezbędnych usług. Tak naprawdę ciężko uzasadniać w dzisiejszych czasach, jak potrzebna jest droga do egzystowania i do funkcjonowania. Brak odpowiedniej infrastruktury oczywiście drogowej wskazuje naszych mieszkańców na izolację, utrudniając im codzienne życie.
Zdaję sobie sprawę, że 500 tysięcy złotych nie wystarcza na realizację zadania w całości. Nie pozyskali Państwo z innych źródeł środków na realizację tego zadania. Został wybudowany dworzec za 36 milionów. Fajnie, dobrze, tylko że można było część przeznaczyć i wybudować też drogę. Można było wykonać prace przygotowawcze, na przykład podbudowę pod późniejsze utwardzenie, tak? Wytyczenie tej drogi na odpowiednie tory. Wiadomo, że te drogi są często z przesunięciem granic. Byłby to pierwszy etap, wykonać podbudowę, mieszkańcy mieliby drogę, po której by sobie funkcjonowali. Na sesji w styczniu rozmawialiśmy o kosztorysie budowy tej drogi. Przypomnę, że opiewał on na kwotę około 7 milionów złotych za kilometr. Już wtedy mówiłem, że ta kwota jest wzięta z sufitu. Czy nie zawyżona celowo, aby nie zrealizować zadania? Nie wiem. Przypomnę, że wtedy właśnie pan burmistrz Juchnik pukał się w głowę na te moje pytanie. Czy dzisiaj zrobi to samo? Zaraz zobaczymy przy jego odpowiedzi. Pamięta pan, panie burmistrzu, kiedy ja pana pytałem, czy ta droga zostanie zrealizowana i dlaczego jest tak wysoki kosztorys? Niestety tego nagrania nie ma w internecie, bo państwo nie wiadomo z jakich przyczyn po 3 miesiącach likwidują, ale ja mam te nagranie. Jeżeli pan sobie życzy, to mam, mogę ją też upublicznić państwu, bo pan jest osobą publiczną. Dzisiaj popukajmy się w głowę i powiedzmy tym mieszkańcom, dlaczego ich droga nie będzie realizowana. Uważam, że ta droga powinna być usypana, wykonując podbudowę. Bardzo by to pomogło mieszkańców przeczekać do tego momentu, kiedy będzie budowana. Pieniądze mają być przeznaczone na budowę mostu w ciągu ulicy Marii Curie Skłodowskiej. Oczywiście to bardzo potrzebna, ważna inwestycja, jednak po raz kolejny pieniądze na inwestycje we wsiach są zabierane na inne zadania, najczęściej w mieście. Czy to uczciwe? Nie wiem. Apeluję do radnych z obszarów wiejskich o większą troskę i dbanie o interesy swoich wyborców ze wsi. Wiem, że jesteśmy w mniejszości, jest nas tylko szóstka, natomiast musimy naprawdę dbać o interesy mieszkańców wsi. Zabieranie tych 500 tysięcy uważam jest skandalem. Szanowni Państwo, czas na decyzje, które mają służyć wszystkim mieszkańcom, a nie tylko wybranym grupom. Apeluję o budowę tej drogi w Wierzchowcach i podjęcie działań, które naprawdę poprawią jakość życia tych mieszkańców. Scenariusz obietnic budowy tej drogi można by odebrać jako taką obietnicę przedwyborczą, wyborczą. Być może było potrzebne, aby w kampanii wyborczej wskazać, że są robione zabiegi po to, żeby pozyskać środki, obiecać budowę drogi. Mieszkańcy być może zagłosowali, poszli na to, a teraz to jedynie bajka wymyślona na tą kampanię wyborczą.
Takie działania niestety podkopują zaufanie mieszkańców do nas, bo to nie jest tylko do burmistrza. Mieszkańcy nas utożsamiają wszystkich radnych z takim działaniem, tak? Do mnie dzwonią zwyczajnie, mówią: Tomek, co się dzieje? Dlaczego wy na to pozwoliliście? No mówię, niestety, my nie mieliśmy tutaj niestety nic do powiedzenia, tak? Decyzja, rozumiem, zostaje podejmowana jednoosobowo przez burmistrza. Burmistrz decyduje, które inwestycje będą realizowane, które nie. I to tylko tyle. Dziękuję. Mam nadzieję, że pan odpowie, dlaczego tak się wydarzyło i dlaczego zostawił pan po prostu mieszkańców na lodzie.
Dziękuję. Pan burmistrz Juchnik, tak, proszę.
Spełniam pana nadzieję, odpowiadam na to pytanie. Oczywiście nikt nie zostawia mieszkańców na lodzie. Nie była to obietnica tylko i wyłącznie wyborcza. Specyfika tych środków, które otrzymaliśmy z Funduszu Wsparcia Gmin i Powiatów, polega na tym, że umowa zakłada ich wykorzystanie w danym roku budżetowym. Jak pan sam wspomniał, kosztorys, nieważne co pan o nim sądzi, on został sporządzony przez osobę uprawnioną do sporządzania kosztorysów, opiewa na kwotę znacznie większą. My się ubiegaliśmy w poprzedniej kadencji w Sejmiku i zarządzie poprzedniej kadencji o kwotę, jak pan wie, 5 milionów złotych i wówczas ona prawdopodobnie wystarczyłaby na realizację tego zadania. Otrzymaliśmy kwotę od poprzedniego sejmiku 10 razy mniejszą, która, no wie pan, patrząc na proporcje 500 tysięcy do 7 milionów, sporo nam brakuje. Żeby tej kwoty na koniec roku budżetowego nie oddać, przekierowujemy na inne zadanie, które z pewnością zostanie zrealizowane w tym roku i te środki zostaną wydatkowane zgodnie z umową. Natomiast, jak pan wie, za chwilę ruszają nabory w rządowych programach dotyczących budowy dróg i oczywiście złożymy wniosek o dofinansowanie drogi w Wierzchowcach. Jak pan wie, przewidywane dofinansowania to 50% dla gmin, 60% dla powiatów, więc jest szansa, myślę, że istnieje prawdopodobieństwo gdzieś tam graniczące z pewnością, że otrzymamy dotację na tą właśnie drogę.
Dziękuję. Pani radna Bodrowska, proszę.
Dziękuję za udzielenie głosu. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam pytanie pierwsze, a w zależności od odpowiedzi będę miała kolejne. Czy został rozstrzygnięty przetarg na budowę ulicy Mościckiego? Panie burmistrzu.
Nie został rozstrzygnięty przetarg na ulicę Mościckiego.
Więc pytanie drugie, dlaczego znowu zdejmowane są środki z tego zadania, o które wnioskowałam w 2020 roku, został włączony w 2021 roku, mamy rok 2024, połowa tego roku i nadal środki są zdejmowane, droga nie jest realizowana. To drugie pytanie, a trzecie pytanie, czy pan burmistrz wie, jak długi jest odcinek do wybudowania tej drogi?
Proszę pani, są krótsze odcinki w Sokółce do wybudowania i nie są wybudowane.
Ale dobrze, ale czy pan wie? Ja proszę o odpowiedź na pytanie, czy pan wie, jak długi jest odcinek do wybudowania na ulicy Mościckiego?
Możemy ogłosić przerwę i wszyscy się przejechać i zmierzyć, albo sprawdzić dokumentację.
Nie, wystarczy.
Nie wiem, co pani chciałaby udowodnić, wskazując jego długość.
Nie, chciałam się zapytać, powiedzieć, że ten odcinek wynosi nieco ponad 200 metrów i cały czas moje pytanie jest, dlaczego jest taka trudność w realizacji tego zadania? Takie jest moje pytanie i taki jest tylko i wyłącznie cel.
No, dziękuję za wyjaśnienia. Myślę, że całkiem rozumiem pani pytanie. Są, tak jak powiedziałem, krótsze odcinki dróg w Sokółce i one też nie są jeszcze wykonane. Tak samo jak jest dużo różnej długości odcinków na obszarach wiejskich, na które zwraca uwagę pan Tomasz.
Przepraszam, tylko jeszcze wtrącę, tylko że to jest od 21 roku wisi w załączniku.
Ale czy może proszę zadając pytanie postawić kropkę, wtedy będziemy wiedzieli, kto kiedy zaczyna i kończy.
Po pytaniu się stawia znak zapytania, panie burmistrzu.
Niekoniecznie. Natomiast bardzo utrudnia komunikację taki przesadny operowanie dygresjami, pani radna. Więc pomijając dygresję, odpowiadając na pytanie, z tych samych przyczyn nie zostanie wykonana ulica Mościckiego, z których nie zostanie wykonana w tym momencie droga w Wierzchowcach. Brakuje pełnego budżetu na wykonanie tej drogi i podobnie jak droga w Wierzchowcach, podobnie jak ulica Osieckiej i ulice towarzyszące oraz ulica Gałczyńskiego i ulice towarzyszące, na które mamy dokumentację. Te cztery zadania drogowe zostaną zgłoszone w najbliższym naborze do dofinansowania. Obiecaliśmy te cztery odcinki mieszkańcom i one zostaną wykonane. Oczywiście pod warunkiem, że otrzymamy na nie dofinansowanie. W tym momencie brakuje nam troszeczkę za dużo i nie chcielibyśmy zbyt dużym udziałem środków własnych takich zadań realizować.
Czyli generalnie jest plan taki, żeby nie realizować tej inwestycji.
Przewrotna logika, nie wiem, gdzie pani wyczytała taki sens w mojej odpowiedzi.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chce? Pan radny Supronik, tak?
Dziękuję za udzielenie głosu, panie przewodniczący, szanowni radni. Ja bym chciał poruszyć temat również ważny jak drogi. Chodzi o basen. Jest to temat bezpośrednio dotyczący jakości życia naszych mieszkańców. Kryta pływalnia w Sokółce jest jednym z niewielu miejsc, gdzie mieszkańcy mogą aktywnie spędzać czas, dbać o swoje zdrowie i kondycję fizyczną. Dlatego z wielkim niepokojem przyjmujemy informację o przedłużających się pracach remontowych oraz koniecznościami zwiększenia o kolejne 500 tysięcy złotych na remont i przebudowę tego obiektu. Przypomnę, remont miał się skończyć w kwietniu, tak mówi umowa zawarta w dniu 18 października 2023 roku z wykonawcą, która opiewała na kwotę 5 694 900 zł i z terminem wykonania 6 miesięcy. Mamy lipiec, tak? Więc nie wiemy, jak to jeszcze długo potrwa i ile jeszcze środków finansowych będziemy musieli dokładać. I czy te środki finansowe, które mają być przeznaczone w dniu dzisiejszym, zapewnią zakończenie tego remontu? Na jakiej podstawie i w ramach jakiej procedury jest kolejny raz zwiększona wartość tego zadania, zlecenia wykonania tych robót? Jaki będzie ostateczny koszt remontu krytej pływalni? Dlaczego tak duże środki wydajemy z pieniędzy podatników, zamiast szukać środków zewnętrznych? Wszystko, co dokładamy ponad, idzie z naszej kieszeni. Pamiętajmy wszyscy, że kwota 2 milionów złotych to dofinansowanie rządowego programu Polski Ład. Pozostałe środki, a są to środki w wysokości około 3,7 miliona złotych, mają dołożyć mieszkańcy gminy, czyli podatnicy. Ile ostatecznie dołożą podatnicy do remontu pływalni? Co się wydarzyło, że remont nadal trwa, a mieszkańcy są pozbawieni jednej z tak niewielu atrakcji w Sokółce? Czy w budynku został doprowadzany do takiego stanu, że nie można sobie poradzić z remontem, który wydawał się być prostą inwestycją przy całkiem niezłym finansowaniu? Kiedy basen zostanie otwarty? To pytanie nurtuje mieszkańców naszej gminy, którzy z niecierpliwością czekają na możliwości korzystania z tego obiektu. Pływalnia jest miejscem, gdzie dzieci uczą się pływać, młodzież trenuje, dorośli mogą się relaksować i dbać o swoją kondycję, Zamknięcie tego obiektu na tak długi czas jest nie tylko stratą dla naszych mieszkańców, ale również negatywnie wpływa na zdrowie i jakość życia w naszej gminie. Nie możemy sobie pozwolić na to, aby tak ważny obiekt pozostawał zamknięty przez tak długi okres. Co więcej, jest to jedyny basen w naszym powiecie. W wyniku jego zamknięcia mieszkańcy zmuszeni są jeździć to do Augustowa, to do Michałowa lub do Białegostoku, aby skorzystać z takich udogodnień. To generuje dodatkowe koszty i czas, który mógłby być spędzony w naszym mieście. Młodzież nie ma gdzie pływać, a wszyscy wiemy, jak ważny jest sport dla utrzymania odpowiedniej kondycji dzieci i młodzieży. Szanowni radni, jako przedstawiciele naszych mieszkańców mamy obowiązek zapewnić im dostęp do infrastruktury, która poprawi ich jakość życia. Kryta pływalnia jest jednym z takich miejsc. Musimy dowiedzieć się, co poszło nie tak w trakcie remontu i dlaczego potrzebne są dodatkowe środki. Czy problem był projekt tego obiektu, niedoszacowanie kosztów, czy może zaniedbania wykonawcy. Mieszkańcy mają prawo znać odpowiedź na te pytania. Wszyscy wiemy, że remonty mogą napotkać na nieprzewidywane trudności, ale musimy działać transparentnie i odpowiedzialnie. Dlatego apeluję, aby pełne wyjaśnienie sytuacji związanej z remontem krytej pływalni i zapewnienie, że dodatkowe środki nie zostaną wykorzystane w sposób nieefektywny, aby jak najszybciej przywrócić obiekt do użytku. Proszę o odpowiedź na pytania.
Dziękuję. Pan burmistrz Juchnik, proszę.
Troszeczkę w tym przydługim manifestie zgubiliśmy pytania, ale jeśli bym któreś pominął, to proszę przypomnieć. Więc tak, bardzo ważne zdanie pan wypowiedział, czyli że remonty rzeczywiście napotykają i że to wszyscy wiemy na trudności. No i tak się to stało w tym przypadku. Rzeczywiście pewne mankamenty ma projekt budowlany i to się wiąże z koniecznością dodatkowych uzgodnień. Nie jest to, tak jak pan powiedział na wstępie, obiekt, którego remont wydawał się prosty, dlatego że słusznie pan zauważył, żeby to był prosty obiekt, to w powiecie mielibyśmy takich obiektów pewnie kilkanaście, a nie jeden. A nie jest to prosty obiekt ani w użytkowaniu, ani w remontowaniu. No i jak pan wie dobrze, zdarza się w procesie inwestycyjnym, że w wyniku prac wykonawczych pojawił się konieczność zastosowania dodatkowych rozwiązań, wystąpią problemy których nie zauważył bądź nie przewidział projektant i w ramach dodatkowych robót można te dodatkowe kwestie do rozwiązania powierzyć wykonawcy, co się wiąże z dodatkowym wynagrodzeniem. Nie jest to rzecz, którą zamawiający robi z przyjemnością, ale wynika ona z konieczności, z ekspertyz, z ocen tych wszystkich, którzy w procesie inwestycyjnym pełnią funkcje przewidziane w prawie budowlanym, a więc inspektorów nadzoru, projektantów i innych osób. Jeśli chodzi o rzecz, którą zawarł Pan na wstępie, czyli finansowanie tej inwestycji, wszyscy pamiętamy, tłumaczyliśmy to na sesji kilkukrotnie, że składaliśmy w poprzedniej kadencji do poprzedniego ministra sportu, jeszcze tego z poprzedniego rozdania, dwa razy wniosek do programu Sportowa Polska i otrzymaliśmy z tego programu równo 0 złotych. Te 3 miliony 700 tysięcy, o których Pan mówi, mamy nadzieję odzyskać w ramach refundacji, dlatego że aktualnie obowiązujące zasady konkursu Sportowa Polska, do którego złożyliśmy wniosek też na dofinansowanie krytej pływalni, dopuszczają refundację kosztów, więc nie mówię, że jesteśmy pewni, ale możemy z głębokim przekonaniem powiedzieć, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że w ramach refundacji otrzymamy zwrot co najmniej połowy tej kwoty.
Przy pierwszej. Panie burmistrzu, jeszcze pytanie takie padło.
Dziękuję.
W jakiej formule zwiększamy o kolejne 500 tysięcy, gdzie prawo zamówień publicznych mówi, że możemy zlecić dodatkowe roboty w wysokości tam do 15% wartości całej umowy i poprzednie zwiększenie do tych 6 milionów 500, no Rada przegłosowała, zostało zwiększone, a teraz kolejne 500 tysięcy zwiększamy. W jakiej formule zostanie to wykorzystane? No, nie wiem, zachowana jest konkurencyjność dodatkowych robót. Proszę mi odpowiedzieć, w jaki sposób zostaną te środki wydatkowane, gdzie już ten próg został wyczerpany.
Według ocen i opinii naszych prawników jest to dopuszczalna operacja w ramach prawa zamówień publicznych.
Dziękuję. Pani przewodnicząca Szczerbińska, proszę.
Szanowni Państwo, wiemy wszyscy, że jest potrzebna zarówno droga w Wierzchłowcach, jest potrzebny też most na ulicy Skłodowskiej-Curie, czy ulica Mościckiego, czy inne, już nie wspomnę o basenie, ale też chyba, jak to co wnioskuję z dzisiejszej dyskusji, jest potrzebne nam lepsze planowanie, może bardziej konkretne, bardziej szczegółowe, gdyż tutaj też, jak wynikło z dzisiejszej dyskusji, nie można planować tylko w kategoriach obietnic wyborczych.
Dobrze byłoby też, aby decyzje dotyczące wyboru inwestycji do realizacji nie odbywały się jednak poza Radą. To wszystko są ważne kwestie i tak naprawdę wpływają bardzo nie tylko na nasz wizerunek, ale też na to, co się w naszej gminie dzieje. Mam nadzieję, że uda się uzyskać refundację na budowę basenu i to wszystko jakoś da się zamknąć w jedną całość. Niemniej jednak musimy chyba bardziej skrupulatnie podchodzić do planowania i brać pod uwagę to, co dzieje się na naszej Radzie, dawać pod dyskusję wszystkie elementy, które są potrzebne do podjęcia decyzji, pod rozwagę Rady. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. To pan radny Supronik, tak? Proszę.
Tak, bo jeszcze ja nie skończyłem, nie otrzymałem odpowiedzi na wszystkie pytania. 500 tysięcy złotych, kolejne zwiększenie, ale na co konkretnie? Co się wydarzyło w postępie prac, że
No ja poproszę pana kierownika Sorosiejkę, to dokładnie określi i zaprezentuje państwu zakres tych robót dodatkowych.
Proszę, panie kierowniku.
Dzień dobry Państwu, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. W toku realizacji robót budowlanych po dokonaniu odkrywek stanu obiektu i dostosowanie jego do obecnych przepisów czy pożarniczych, czy fitosanitarnych wymusił na nas, no niestety, na nas i na wykonawcy zwiększenie zakresu realizacji tych zadań. I ja może pokrótce przedstawię, tak? Chodziło o wymianę w natryskach glazury i tam niektórych elementów, chodzi o szatnię i parter. Wykonanie wentylatorni w piwnicy do obsługi technicznej w pomieszczeniach tynków, wymianę baterii, umywalek, grzejników, ich stan jednak w założeniu do dokumentacji projektowej okazał się jednak zły. Wymiana w centrali wentylacyjnej w magazynach chemikaliów, wentylatorów dachowych, kanałów wentylacyjnych, kratek wentylacyjnych. Tu chodzi o kanalizację, wentylację, przepraszam, mechaniczną. Doszły dodatkowe roboty elektryczne, doszła niestety z uwagi na zapewnienie przepisów PPOŻ instalacja hydrantowa. Wymiana konstrukcji stalowej, witryn zewnętrznych, ich stan po dokonaniu odkrywek i rozbiórek. Niestety stwierdzono, że nie nadaje się tu do użytkowania, należy to wymienić na nowe. Należało przearanżować wejście do piwnicy. Roboty związane z tym też były, jeżeli chodzi o stolarkę okienną i drzwiową. Wentylacja grawitacyjna. W obecnym stanie budynek jest jakby wentylowany częściowo przez wentylację grawitacyjną, częściowo przez wentylację mechaniczną.
Po dokonaniu odkrywek stwierdzono, że wentylacja grawitacyjna, czyli główne kanały kanalizacji grawitacyjnej nie spełniają obecnych norm przeciwpożarowych. Są to rury PCV i należy je wymienić na rury z materiału niepalnego. Dało się to dopiero określić po dokonaniu odkrywek i stwierdzeniu, jeszcze w tej chwili trwa ocena techniczna, które kanały można zamknąć, które kanały wentylacyjne należy wymienić. Dodatkowo doszła podbitka okapów dachu, cokół na fundamencie, balustrada na trybunach do przeróbki, bramki antypaniczne i to tak mniej więcej tyle, jeżeli chodzi o zakres techniczny.
Dziękuję.
To tylko jedno pytanie. Czyli pierwszy projekt, który został wykonany, to przewidywał tylko wymianę dachu i nic więcej.
Nie, tam jeszcze były do roboty, które były określone w dokumentacji, dostosowanie tego budynku do potrzeb osób niepełnosprawnych, komunikacji i tego typu rzeczy. To są roboty dodatkowe, które wyszły w stosunku co do bazowej dokumentacji projektowej.
Rozumiem. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Tolko, proszę.
Szanowni Państwo, ja przypomnę, że pierwotna kwota, na jaką zawarta została umowa, to jest prawie 5 milionów 700. W tej chwili wydajemy 7 milionów 200, jak rozumiem, niecałe, tak? 750. To, o czym pan tutaj powiedział teraz, te wszystkie rzeczy, które zostały znalezione w czasie tych odkrywek, to muszę panu powiedzieć, że to musiała być potężna odkrywka. No bo jak można nie zauważyć, w jakim stanie jest instalacja elektryczna, jak można nie zauważyć, w jakim stanie instalacja sanitarna, że jest potrzebna wentylatornia, że są natryski, że płytki trzeba wymienić. Te płytki to chyba będą ze złota, tak mi się wydaje, no bo bańka 200, no każdy z nas wie, ile kosztuje metr kwadratowy płytki. Ja na tym basenie wielokrotnie byłem, korzystałem i ja wiem, że tam nie ma hektarów płytek w tych łazienkach. No szanowni państwo, nie dajmy się zwariować. Natomiast to, o czym pan tutaj mówił, to pan wymienił kosztorys remontu basenu. Całego niemalże. No, ja nie wiem w takim razie, co było ujęte, trzeba było zrobić analizę, co było ujęte w tym postępowaniu, które było pierwotnie zapisane w październiku 2023 roku. Mam nadzieję, że tam będą złote płytki.
To jak się pan dowie, to wtedy pan zada swoje pytanie, bo jak pan nie wie,
Ale ja panu nie przeszkadzałem, panie Adamie, panie przewodniczący.
to pan szerzy dziwne wątpliwości. Mówi pan o kosztorysie całego
Co to za białoruskie tutaj są?
Czy pan Juchnik ma głos, czy ja nadal mogę mówić?
remontu.
Pan zadał pytanie, to proszę, niech pan burmistrz Juchnik odpowie.
Pan... Ale ja nie skończyłem zadawać pytania.
Nie,
Ja nie przerywałem, kiedy pan Juchnik...
pan składa teraz oświadczenie, a nie pytanie.
Nie, pan jest niegrzeczny, panie burmistrzu.
Pan jest niegrzeczny.
Pan jest niegrzeczny, bo pan przerywa i...
Proszę, proszę, proszę.
A proszę na mnie nie krzyczeć, ja się pana nie boję.
Ale pan głośniej mówi ode mnie. Proszę zadawać pytania. Ja chciałem powiedzieć, że pan zadawał pytania. A pan od razu
Ja chciałem zadać pytanie, ale najpierw chciałem dać...
a pan od nas podnosi głos. Proszę zadawać pytania.
Ja jeszcze nie podnoszę głosu, ja mogę zacząć podnosić głos, albo będę przychodził ze własnym głośnikiem.
Pan zamiast zadawać pytanie,
Panie przewodniczący, czy ja mogę wrócić do swojej wypowiedzi?
Proszę zadawać pytania.
no to zada pan pytanie, a nie pan bajki opowiada.
Proszę zadawać pytania. Panie burmistrzu, niech pan radny,
Panie burmistrzu, może pan ochłonie, może szklankę wody panu dać, bo pana patrzę, te złote płytki chyba zabolały.
niech pan radny tylko, panie radny tylko, proszę zadawać pytania.
Ale wybił pan mnie z rytmu.
Proszę zadawać pytania.
No to muszę od początku w takim razie.
Nie, proszę pytania zadawać, a nie dyskusję prowadzić.
No dobrze, czy będą złote płytki?
Ma pan jeszcze jakieś pytania?
Protestuję, nie będę zadawał.
Dziękuję. Proszę odpowiedzieć, panie burmistrzu, czy będą złote płytki?
Jest to pytanie retoryczne.
Przystępujemy do głosowania ręcznego. Kto z pań i z panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Sokółka na 2024 rok? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Proszę dłużej trzymać. Dziękuję. Stwierdzam, że za przyjęciem projektu uchwały głosowało 12 radnych, przeciw 0, wstrzymało się 8 radnych. Stwierdzam, że projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Sokółka na 2024 rok uchwała została powzięta.